Koszykarki Chrobrego Basket Głuchołazy powołane na zgrupowanie szkoleniowe młodzieżowej reprezentacji kobiet do lat czternastu. W osiemnastoosobowej kadrze znalazły się Zuzanna Jankowska oraz Karolina Kania. Głuchołazianki wybiorą się do Giżycka, gdzie od dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego lipca będą trenować pod okiem trenera Rafała Czyszpaka. Sukces w Pucharze Tymbarku odniosły zawodniczki U K S U S A P Szóstka Brzeg. W dwudziestej czwartej edycji tych zawodów brzeżanki okazały się najlepsze w kategorii dziewcząt do lat dwunastu. W fazie grupowej Szóstka wygrała cztery do jednego z Panterami z Drawska Pomorskiego, następnie trzy do zera z S P Łęka Opatowska oraz sześć do trzech z S P dwa Stal Łańcut. W jednej czwartej finału wygrały z Inowrocławiankami dwa do zera, następnie w półfinale cztery do jednego z S P Wierzchosławice. W meczu o złoty medal pewnie ograły cztery do zera S P numer siedemnaście w Chorzowie. Nasze województwo wśród chłopców tej samej kategorii wiekowej reprezentowała P S P numer dwa z Kluczborka i zajęła ósmą lokatę. Jej dwa lata młodsi koledzy zajęli szesnaste miejsce. W rywalizacji dziewcząt do lat dziesięciu drużyna Okiru Grodków zajęła dwunastą lokatę. Poznaliśmy terminarz Fortuna pierwszej ligi. Rozgrywki ruszają dwudziestego lipca. Pierwsze dwa mecze piłkarze Odry Opole zagrają przy Oleskiej. Najpierw ich rywalem będzie spadkowicz P K O B P Ekstraklasy Ruch Chorzów, a tydzień później Beniaminek Ligi Pogoń Siedlce. Faza zasadnicza zakończy się dwudziestego piątego maja. W jej ostatniej kolejce podopieczni Radosława Sobolewskiego także zagrają u siebie, prawdopodobnie już na nowym stadionie przy ulicy Technologicznej. Rywalem będzie Chrobry Głogów. Tydzień później ruszy pierwsza faza baraży o awans do Ekstraklasy. W walcach miejscowy L Z S walczył o utrzymanie w P S w Leśnicy czwartej Lidze Opolskiej. W drugim meczu barażowym u siebie podejmował Czarnych Otmuchów. W pierwszej rywalizacji padł remis zero do zera. Taki sam rezultat widniał po dziewięćdziesięciu minutach. Najlepszą sytuację do zmiany wyniku mieli goście. W szóstej minucie uderzenie Wojciecha Illasza zatrzymał Amin Titu. Gospodarze najbliżej strzelenia bramki byli w czterdziestej trzeciej minucie, lecz strzał z kilku metrów Patryka Surmy obronił Maciej Łoś. W dogrywce nie zabrakło emocji, lecz zabrakło goli. W sto drugiej minucie zawodnik Czarnych Artur Szalung miał przed sobą tylko pustą bramkę, lecz nieczysto trafił w piłkę i ta minęła słupek. W doliczonym czasie dogrywki przed szansą stanęli gospodarze, jednak głową futbolówki do siatki z kilku metrów nie skierował Kamil Szafarczyk. O rozstrzygnięciu zadecydowały rzuty karne. Przyniosła je dopiero jedenasta seria. Bramkarz przyjezdnych, Łoś, trafił w poprzeczkę i to L Z S zapewnił sobie utrzymanie w czwartej lidze.
Przyznam, że wczoraj trenowaliśmy karne, no bo podejrzewałem, że od y, Siedmiu meczy poprzednich strzeliliśmy jedną bramkę, no to podejrzewałem, że nie strzelimy bramki, ale podejrzewałem, że też zespół przyjezdnych nie strzeli bramki, więc ćwiczyliśmy karne, ale nie wszyscy. Wyznaczyłem tylko ósemkę do karnych.
Sędzia nie udźwignął tego spotkania, że tak powiem, bo w różnych momentach zaczął nam przeszkadzać, a, a nie decydować o, o, o sytuacjach, które były na boisku. Ale pomijając to, generalnie jestem zadowolony z tego dwumeczu. Myślę, że karne, które tutaj się odbyły, to sprawiedliwie mogę ocenić, że w dwumeczu tak było.
W drugim meczu barażowym Śląsk Łubniany pokonał L Z S Domaszkowice cztery do dwóch i to on zajął ostatnie miejsce na przyszły sezon Bank Spółdzielczy w Leśnicy czwartej Ligi Opolskiej. Przy hali sportowej Śródmieście w Kędzierzynie-Koźlu kierowcy wystartowali na dwudziestą czwartą edycję Rajdu Chemików.
Rajd składa się z trzech odcinków turystycznych o ponad sześćdziesiąt kilometrów. Po drodze zlokalizowanych kilkadziesiąt różnych atrakcji turystycznych. Część z nich załogi będą musiały zobaczyć, część z nich będą mogły zobaczyć tylko z samochodu, a część, aby zaliczyć, będą musieli wysiąść z samochodu i przeczytać czy to tabliczkę, czy zobaczyć jakiś obiekt turystyczny.
Do zawodów zgłosiło się czternaście załóg, nie tylko z Opolszczyzny, lecz także między innymi z województwa lubelskiego czy też wielkopolskiego. Rajd został podzielony na trzy odcinki turystyczne, a na uczestników czekały także próby sprawności oraz specjalne. Najlepiej z zadaniami poradziła sobie załoga Bartłomiej Parafiniuk z Automobil Klubu Bialsko-Podlaskiego i Maria Binder z Automobil Klubu Wielkopolskiego.